Pani Marta Panas-Goworska i pan Andrzej Goworski. Książka Inżynierowie Niepodległej, druga część. Zapraszamy do rozmowy. Zacne nazwiska: Maria Szymanowska, Benedykt Dybowski, Stanisław Kierbedź. Która z tych postaci dla Państwa jest taka wyjątkowa?
Dla mnie jako kobiety to jedyna kobieta w naszej książce Maria Szymanowska. Ale myślę, że gdybym była mężczyzną, to też bym wybrała Marię Szymanowską, bo niezwykła postać. Jedna z pierwszych pianistek, zawodowych pianistek w Europie XIX-wiecznej, kiedy to nie było takie oczywiste. Panienki mogły się uczyć grać w salonach, gry na instrumentach, natomiast żeby to był zawód, zresztą mąż Marii Szymanowskiej nie mógł pojąć, że jego żona nie chce być panią domu, matką, żoną, <laughs> nie chce chwalić jego koni, tylko, ale w dodatku jakie?
Nie chce chwalić jego koni, siedzieć przy stole i uśmiechać się, a ma aspiracje artystyczne.
No, pianistka i kompozytorka.
I kompozytorka.
Potem jeszcze została też bardzo uznaną kompozytorką. Dzisiaj byśmy powiedzieli, że miała hity. Nocturne Murmur był grany we wszystkich salonach europejskich. Z tego też miała bardzo duże tantiemy. I trafiliśmy na taką anegdotę, kiedy młody Fryderyk Chopin pisze do swojego przyjaciela Jana Białobłockiego, że zdrożały bilety na tą Szymanowską. Tak jak współczesny nam dzisiejszy nastolatek, który się przejmuje, że no musi być, no ale zdrożały o ileś tam dukatów, ale muszę być i napiszę ci, jak będzie.
Ale że musi być właśnie. Mój kochany, no parter jest tańszy. Mhm.
Niestety nie zachował się list, jak było. Ale wiemy, że tam mniej więcej 20 lat młodszy Fryderyk Chopin był na koncercie.
W te 17 lat. I fascynował się po prostu jak takim koncertem muzyki popularnej dzisiaj.
Tak, ale reasumując, Maria Szymanowska, jedna z pierwszych pianistek zawodowych w Europie, pierwsza pianistka nadworna cara, wielki, wielki tytuł, poważny, ale też kobieta na wskroś współczesna, samodzielna matka, bizneswoman.
Martuś, a powiedzmy, dlaczego ona jest naszym inżynierem, bo to też jest właśnie, wydaje mi się, że może być Państwa zainteresować, bo tutaj jest o te postaci inżynierów takie męskie postaci, a dlaczego właśnie wybraliśmy?
No właśnie, zastanawiam się też, co było takim dla Państwa kryterium, że tak Państwo dobrali, prawda, konstruktora mostów, muzykę, poetka, geograf Benedykt Dybowski, podróżnik. Jakie kryteria oni spełnili, że akurat w ten sposób żeście dobrali to towarzystwo?
To może najpierw źródło słów samego słowa inżynierowie. Dzisiaj inżynier to jest dla nas osoba, która skończyła politechnikę z wykształceniem technicznym. Natomiast Z łaciny jest to rodzaj daru, talentu, iskry Bożej, moglibyśmy powiedzieć.
Talentu.
I takie rozumienie inżynierów nam.
Ale to jest pierwsze rozumienie.
To jest pierwsze. Drugie jest oczywiście takie
Że właśnie inżynier składa poszczególne elementy i z tego powstaje jedna duża całość, która na początku może jakby wydaje się nieoczywista, ale powstaje coś, co nie jest sumą 1 plus 1 nie daje 2. Tam jest jakby jeszcze jakiś taki nowa jakość.
nowa jakość.
I taką całością też była niepodległa Polska. Odzyskanie niepodległości też złożyło się z bardzo wielu elementów, ale te poszczególne elementy dały coś więcej niż sumę elementów, a właśnie niepodległą Polskę.
I każda z naszych postaci, każdy z naszych bohaterów dokładał swoją taką cegiełkę do budowy Niepodległej.
Właśnie tutaj czytelnicy znajdą, też pod tym kątem staraliśmy się te postacie naświetlić, żeby pokazać ich wkład do odbudowy, odzyskania przez Polskę odzyskania niepodległości.
I działania wspomnianej Marii Szymanowskiej były, najkrócej mówiąc, dwutorowe. Z jednej strony dyplomatyczne, prowadziła salon najpierw w Moskwie, potem w Petersburgu, salon literacko-artystyczny, gdzie
Ale też bywała na salonach u carów.
bywała na salonach u carów, ale bywała też tak samo u Goethego i Goethe poświęcał jej wiersze.
U Goethego. Tak, no.
Ale za jej sprawą wydawano na przykład Mickiewicza, który nie miał łatwości wydawania, bo przecież była cenzura.
I właśnie nie wydał w Warszawie swoich dzieł Mickiewicz, a właśnie w Petersburgu i za wsparciem Marii Szymanowskiej. To ona, która miała swoich wydawców, którzy czerpali korzyści z jej tantiem, bo właśnie bardzo było dochodowe dla wydawców w owym czasie, tak.
Wydawanie nut.
A ona pisała szlagiery, więc powiedziała: okej, zgadzam się, żeby na przykład Wolfstein wydawał w Petersburgu moje nuty, ale też tutaj jest taki poeta z Polski, też ma swoje dzieło i załatwiła zgodę, pozyskała zgodę cenzora i dzięki temu właśnie ukazały się utwory Mickiewicza. I potem przyjechały do Warszawy. Dotarliśmy do prasowych notatek z Kuriera Warszawskiego, gdzie było napisane, że książki pana Mickiewicza przyjeżdżają z Petersburga i będą dostępne w Warszawie od dnia takiego i takiego w takiej księgarni. I właśnie dzięki Marii Szymanowskiej.
Czyli ona była taką dyplomatką i mecenaską.
Panie Andrzeju, a jeśli chodzi o mężczyzn w tej książce, jakie tu gratki możemy wyczytać?
Niewątpliwie Witold Zglenicki to jest moja ulubiona postać, postać, która za życia to był człowiek, który starał się dokonać bardzo wiele, był górnikiem, to był inżynier górnictwa, ale musiał mierzyć się z przeciwnościami. Po pierwsze, W Polsce pracował w Centralnym Okręgu Przemysłowym Górniczym Świętokrzyskim i spotykał się z przeciwnościami. Po prostu ludzie mu zazdrościli, że przyjechał.
I tu też w pobliskim Płocku.
Tak, urodził się w Płocku, a potem właśnie w okolicach Kielc pracował, chciał odremontować hutę żelaza, ale zazdroszczono mu i posądzono go o kradzież i zdradę, więc został zwolniony z pracy i wyjechał do Baku, już jeszcze poprzez Rygę wyjechał do Baku i w Baku wymyślił, i to on jest autorem stojących na morzu platform wiertniczych, z których potem czerpał olbrzymie korzyści finansowe z jego spadkobiercy, bo Witold Zglenicki zmarł na początku XX wieku i dzięki jego spadkowi polska nauka otrzymała najwyższą w historii polskiej nauki w ogóle dotację na działalność badawczą.
Prawda?
Sam Zglenicki już tego nie doczekał, ale właśnie on wymyślił platformy wiertnicze. Stąd jak teraz oglądamy jakieś relacje z akwenów, gdzie roponośnych, to trzeba o tym pamiętać.
Albo z Jamesa Bonda.
A właśnie Jamesa Bonda. James Bond, który tak właśnie już jak się to nazywało ten odcinek Nacnaw, że właśnie się dzieje w Azerbejdżanie i tam jest takie stare miasto, które jest wybudowane dosłownie na morzu.
W jednej z części. Nie pamiętam.
I właśnie to jest realizacja idei Witolda Zglenickiego, znaczy stare miasto, miasto wybudowane przez radzieckich decydentów na morzu.
Już po śmierci Zglenickiego.
Tak, grubo po śmierci Zglenickiego, ale to właśnie jest z inspiracji naszego inżyniera, który tam pracował. Stąd...
Naszego polskiego Nobla.
Aha, i w owym czasie ponad 50% ropy pochodziło z Baku, więc to było po prostu miejsce, które tętniło i energią, i ściągało właśnie finansjerę, bo tam też Rothschildowie,
Bracia Nobel, Rothschildowie i w ramię w ramię z nimi nasz chłopak Zglenicki.
który potem zrobił darowiznę na rzecz polskiej nauki, na kasę Mianowskiego i dzięki temu przez jakieś 4-5 lat Polacy mieli środki, których nie byli w stanie wykorzystać. Między innymi na przykład
Wydawano m.in. Marię Konopnicką, wydano, encyklopedię wydawano, ale też powiedzmy miasto, między innymi Płock, powiedziało, że nie ma takich warunków, żeby wydawać te pieniądze, że nie bardzo też ufają, że faktycznie Rothschildowie i Noblowie będą nam wysyłali te pieniądze i duża bardzo część została zmarnowana.
słowniki folklorystyczne. I w ogóle początkowo nie chciano przyjąć tego testamentu, bo sądzono, że to jest po pierwsze albo żart z dalekiego Baku, albo no po prostu gra nie warta świeczki. I tutaj ten literacki Wokulski, no, mówiąc kolokwialnie, nie sięga do pięt Zglenickiemu, który był równie barwną postacią.
Ale mówi się, że tam gdzieś się wzorował Prus na losach Zglenickiego.
Pani Marto, Panie Andrzeju, z góry przepraszam za moją myśl, ale tak jak się Państwa słucha na temat tej książki, to ja bym Państwa określił jako takich inżynierów współczesnych. Zebraliście ten materiał, wrzuciliście do jednego worka i powstała, wydaje mi się, bardzo ciekawa propozycja na rynku książki. Dziękuję Państwu za spotkanie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.